Przedstawiamy naszą pracownię U V. Wykorzystujemy tu techniki drukowania na szerokiej gamie produktów. Znakowanie U V to drukowanie w pełnej skali kolorystycznej z pełnym odwzorowaniem przejść tonalnych. Drukując techniką U V, nanosimy tusz polimerowy na powierzchnię, a następnie utrwalamy go lampą U V. Może to być dowolna grafika, motyw, logo, napis lub zdjęcie. Maszyny do druku U V pozwalają na nadruk na materiałach takich jak papier, drewno, metal, tworzywo sztuczne i niektóre rodzaje szkła, bez względu na fakturę ich powierzchni. Najlepsze efekty daje nadruk na dużych płaskich powierzchniach, ale mniejsze grafiki można drukować również na powierzchniach zakrzywionych. Zaleta tej techniki to przede wszystkim jej wszechstronność, fotograficzna jakość oraz trwałość. Plusem jest przyspieszony proces produkcji. Wydruki U V nie wymagają suszenia, są od razu gotowe do użycia lub ewentualnej dalszej obróbki. Podczas drukowania metodą U V nie wydzielają się żadne szkodliwe substancje, a gotowy produkt z nadrukiem jest bezpieczny dla użytkownika. Technika U V pozwala też na tworzenie wypukłych elementów. Ma to walory nie tylko estetyczne, ale i praktyczne. Na przykład pozwala nanieść znakowanie dla niedowidzących i niewidomych. W naszej firmie cały czas pracujemy nad poszerzeniem gamy towarów znakowanych techniką U V poprzez testy i wypracowywanie najbardziej skutecznych metod dla danego asortymentu. Wzbogacamy także nasz park maszyn, aby zwiększyć przepustowość pracowni U V oraz poszerzyć jej możliwości w zakresie znakowanego asortymentu.